Witam, witam, widzowie fani tego typu. Chciałem tu podziękować za to, że dajecie suby na kanale Topnio, lajka na moim fanpage'u, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest podstawa tego życia tego typu. Dziękuję widzowie fani, że jesteście ze mną tego typu. Trzeba iść do przodu, jak mówiłem tyle razy, to jest motto mojego życia. Jak mówiłem zawsze, trzeba być górą, nie dołem. To jest podstawa tego typu. Idźcie za mną, a będzie kit majonez tego typu. Dzisiaj dwa poradniki wypuściłem o komputer, komputera. Sorry, że tak źle powiedziałem, ale już się poprawiłem. To jest właśnie to, widzowie fani. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Suby lecą, lecą, a to, że lajki też idą, to bardzo się z tego cieszę, widzowie fani, bo zaczynacie wiedzieć to, że ja idę w górę, wspinam się w górę, a wy też musicie, widzowie fani, wspinać się w górę, w górę, coraz wyżej, wyżej, tego typu, aż w górę polecieć i pokazać wszystkim dookoła i zrobić hałas, że taki Bonzo jest królem i wy też, widzowie fani. Widzicie, ja tu rymuję sobie po całości tego typu, zjadłem obiad, odpoczywam i dla was te zrobię niespodziankę, dla was tutaj zarymowałem ile wlezie. To jest to właśnie, widzowie fani. Wy jesteście górą, ja też jestem górą i to jest, to się liczy, widzowie fani, że trzeba zawalić w górę tego typu, żeby było dobrze. A wy, widzowie fani, musicie lecieć, lecieć, wysłać do znajomych i zalajkować, zasubować i to jest bardzo rzecz ważna. Szanujcie drugą osobę, a będzie git majonez tego typu. I ja pamiętajcie, ja dla was robię, widzowie fani, staram się z całej siły. Nie zawsze mam czas, żebym tu wrzucił, bo mam różne materiały na sprzęcie, ale nie zawsze mam czas, żeby to ogarnął, a widzicie, ale jak mam czas, to wrzucam, jak nie mam czasu, nie wrzucam. Proste i logiczne, a wy musicie, widzowie fani, czekać, kiedy wrzucę nawet kawałek, czy nowy filmik, czy nowy poradnik, to jest wszystko od was zależności. Jak będziecie subować, będziecie lajkować, będziecie na bieżąco tego typu. Właśnie widzicie, to jest to, że znany youtuber nie zginął i jest górą tego typu, a wy zastanawiacie się, co zrobiłem, że taki hałas się zrobił. To wy, widzowie fani, zrobiliście taki hałas wielki, że taki Bonzo żyje i jest górą tego typu. Widzicie, kto tutaj rymuje? Ja, znany youtuber, czyli raper łódzki tego typu. Zobaczcie, ja tu jadę po całości i nie muszę mieć kartki żadnej, bo to jest nie na tym polega, widzowie fani, żeby rymować z kartki lub coś takiego. Zobaczcie, ja tutaj sobie wersy wrzucam, Pancze wrzuca na ten temat. Widzicie, widzowie fani, to jest to właśnie, to jest dla was, widzowie fani, dajcie suba, zróbcie wreszcie pierdolony hałas tego typu. Widzicie, widzowie fani, to jest to, że ja was szanuję, wy też musicie szanować, bo jak nie będziecie szanować, to gówno z tego wyjdzie. Zobaczcie, ja jestem górą, wy też możecie się wspinać w górę, tylko trzeba chcieć i współpracować ze mną tego typu, a nie ściema walić tego typu, że jesteście fanami czy nie fanami. To nie, nie, nie obchodzi mnie to, obchodzi to, że trzeba iść do przodu. Macie swoją armię, to idźcie w górę, a ja też mam swoją armię i się spinam w górę, w górę, ile wlezie. Widzowie fani, pancze wale, a wy nie wiecie co powiedzieć tego typu. Wystarczy dać suba, dać dzwoneczek i lajka na moim fanpage'u i być na bieżąco tego typu. Widzicie, ja tu jadę po pancza tego typu. Nikt tego nie powie, że ja jestem słaby, bo jestem znanym youtuberem. Gdzie nie ruszę się, o taki bonzo, pozdrawiam cię, daj mi łapę, daj mi fotkę zrobić, widzicie? Czyli jestem znanym youtuberem i to jest bardzo rzecz ważna tego typu, że trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest właśnie to, pójdę, pojadę na inne miejscowości, to każdy zna mnie po całości, widzicie? Fem jest, bo dzięki wam, widzowie fani, rozbijacie ten web w górę, w górę i to jest właśnie tego typu, że trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Pozdrawiam was, widzowie fani, miłej niedzieli życzę południowej, jak tam na obiad było, dobre czy niedobre, co robiliście na obiad? Ciekawy jestem tego typu, ja jestem najedzony, odpoczywam i rymy walę dla was, widzowie fani. Trzymajcie się, jak coś, dajcie suba na to dnio, lajka na moim fanpage'u, bądźcie na bieżąco. I to jest właśnie to, że trzeba żyć do przodu, nie do tyłu. Znany youtuber was tu podkłada tego typu, że trzeba uczyć się od podstaw, a nie robić inne numery tego typu. Pozdrawiam was, znany youtuber was pozdrawia. Takie bonzo, zróbcie hałas. Dance. Coś dla was.